Nazywam się Marcin Bujno i jestem współwłaścicielem firmy KupujemyM, najszybszego skupu nieruchomości w Polsce. I dzisiaj chciałbym Państwu przedstawić kilka najczęstszych problemów, z którymi borykają się nasi klienci, jeżeli chodzi o sprzedaż nieruchomości. Pierwszym, a zarazem najczęstszym problemem, z którym borykają się nasi klienci, jest zadłużenie ich nieruchomości. To zadłużenie przyjmuje różne formy. Czasami jest to zwykły kredyt hipoteczny, czasami jest to pożyczka w firmie pożyczkowej, czasami są to jakieś inne niespłacone zobowiązania. Natomiast we wszelkich tego typu sprawach jesteśmy w stanie Państwu pomóc. W przypadku, kiedy sprawy pójdą za daleko i pojawia się egzekucja komornicza, również nie jest za późno, aby zbyć swoją nieruchomość. Musicie Państwo pamiętać, że komornik to nie wyrok i nie oznacza to, że jesteście skazani na licytację i utratę nieruchomości. We wszystkich tych przypadkach, o których przed chwilą powiedziałem, jesteśmy w stanie Państwu pomóc. Polega to na tym, że odkupujemy od Państwa nieruchomość za cenę nieznacznie poniżej ceny rynkowej, nie tak jak ma to w przypadku licytacji komorniczej miejsce, czyli za 2/3 lub 3/4 ceny nieruchomości. Spłacamy wszelkie Państwa zobowiązania, a Państwo otrzymujecie pozostałą część ceny i możecie zacząć swoje życie od nowa. Kolejnym aspektem, z którym borykają się nasi klienci, jest słaby stan techniczny ich nieruchomości. Często ludzie zakładają, że w przypadku, kiedy nieruchomość, czy to jest mieszkanie, czy dom, wymagają kapitalnego remontu, jest to niemożliwe, aby zbyć taką nieruchomość. Jest to nieprawdą. Faktycznie w przypadku sprzedaży takiej nieruchomości na rynku potencjalny kupujący może mieć obiekcję, a skala takiego remontu może go przerastać. Natomiast nas jako firmę, która profesjonalnie zajmuje się nieruchomościami, absolutnie nie. Więc jeżeli macie Państwo nieruchomość, tak jak wspomniałem, czy to jest mieszkanie, czy to jest budynek, który znajduje się w bardzo słabym stanie technicznym, jak najbardziej możecie się Państwo do nas zgłosić. Dokonujemy zawsze rzetelnej wyceny i oceny stanu technicznego, a następnie przedstawiamy Państwu ofertę, która uwzględnia już te wszystkie aspekty techniczne, budowlane, więc możecie się Państwo tak naprawdę pozbyć kłopotu, sprzedać taką nieruchomość bez ponoszenia żadnych nakładów, a otrzymane pieniądze wykorzystać na przykład na nabycie nowej nieruchomości w dużo lepszym stanie technicznym. Kolejny problem, o którym chciałem wspomnieć, jest to osoba zameldowana w lokalu. Może się to Państwu wydawać dziwne, ale zdarza się, że w naszym lokalu jest zameldowana osoba, której nie znamy, lub osoba z dalekiej rodziny, która kiedyś była właścicielem takiej nieruchomości. W takiej sytuacji zbycie nieruchomości na rynku potencjalnemu kupującemu będzie utrudnione z tego względu, że nikt normalny nie chce mieć w swoim mieszkaniu czy domu zameldowanych osób trzecich, które są mu nieznane.
Natomiast my wiemy, jak sobie z tym poradzić, więc jeżeli borykacie się Państwo z takim wyzwaniem, to jak najbardziej możecie się Państwo do nas zgłosić. W tej sytuacji my bierzemy na siebie rozwiązanie tego problemu, a Państwo otrzymujecie cenę trochę poniżej ceny rynkowej i nie musicie oczekiwać na wielomiesięczne postępowania administracyjne, aby rozwiązać tego typu wyzwanie. Następnym problemem, z którym spotykamy się coraz częściej, jest sprzedaż udziałów w nieruchomości lub sprzedaż udziałów w spadku. Tak jak wspomniałem, najczęściej ta sytuacja ma miejsce w przypadku dziedziczenia, kiedy w krąg spadkobierców jest szeroki i każdy dziedziczy jakąś ułamkową część nieruchomości. W takiej sytuacji, jeżeli nie ma porozumienia pomiędzy spadkobiercami co do sprzedaży takiej nieruchomości, pozostaje sprzedaż udziału w nieruchomości poszczególnym spadkobiercom. W takiej sytuacji nie można liczyć na klienta, mówiąc potocznie, z ulicy, ponieważ nikt o zdrowych zmysłach nie będzie zainteresowany zakupem kawałka nieruchomości, w której inni współwłaściciele mogą w każdej chwili zamieszkać lub w jakikolwiek inny sposób ją użytkować. Więc pozostaje kontakt z firmą taką jak KupujemyM, gdzie dokonujemy wyceny takiego udziału i odkupujemy go od Państwa tak jak każdą inną nieruchomość. Różnica polega na tym, że musicie Państwo wiedzieć, że w przypadku sprzedaży takiego udziału bierzemy na siebie wszelkie problemy, które się z tym wiążą. To są często wieloletnie postępowania sądowe o zniesienie współwłasności lub rozwiązywanie konfliktów pomiędzy pozostałymi współwłaścicielami, spadkobiercami. W związku z tym ceny, jakie proponujemy, z reguły oscylują w granicach 30-40% wartości tego udziału. W przypadku, gdybyście dysponowali Państwo dużym udziałem, mam na myśli 80-90% danej nieruchomości, może być to oczywiście więcej. Dlatego zachęcam do kontaktu z nami i uzyskania indywidualnej wyceny. Kolejny aspekt, o którym chciałem powiedzieć, to jest problem, z którym spotykają się właściciele budynków jednorodzinnych, najczęściej wybudowanych 10, 15, 20 i więcej lat temu, którzy w jakiś sposób zaniechali oddania tego budynku do użytkowania, czyli formalnego zakończenia budowy. W takiej sytuacji jest to samowola budowlana. Ludzie często nie są tego świadomi, ponieważ nie pamiętają, że taka sytuacja w ogóle miała miejsce lub otrzymali taką nieruchomość w spadku lub w darowiźnie od rodziny i nie mają świadomości takiej sytuacji. No ale fakt jest taki, że taką nieruchomość bardzo ciężko jest zbyć na rynku, a mieszkanie w niej na gruncie prawa jest nielegalne. W takiej sytuacji rekomenduję kontakt z naszą firmą. Dokonujemy analizy stanu technicznego danej nieruchomości i jesteśmy w stanie kupić taką nieruchomość. Musicie Państwo liczyć, że cena, którą zaproponujemy, będzie jednak odbiegała od ceny rynkowej, w związku z tym, że bierzemy na siebie wszelkie koszty i cały proces oddania do użytkowania takiego budynku, jeżeli to będzie w ogóle możliwe, oraz ryzyko tego, że się to niestety nie uda. Natomiast najczęściej jest to jedyna droga na rozwiązanie takiego problemu i spieniężenie tego typu nieruchomości. Ostatnim aspektem, o którym chciałem powiedzieć, jest sprzedaż działki bez drogi dojazdowej lub bez dostępu do mediów. Jest to utrudnione, ponieważ klient, który kupuje działkę po to, aby wybudować na niej na przykład budynek jednorodzinny i w nim zamieszkać, nie jest w stanie tego wykonać, jeżeli nie ma drogi dojazdowej formalnie zapewnionej, ponieważ nie jest w stanie uzyskać pozwolenia na budowę. Natomiast my jako skup nieruchomości potrafimy sobie radzić z takimi wyzwaniami, więc jeżeli Państwo macie tego typu nieruchomość, jak najbardziej możecie się do nas zgłosić. Przygotujemy rzetelną wycenę i przedstawimy Państwu naszą ofertę szybkiego zakupu takiej nieruchomości. Wtedy nie będziecie Państwo musieli spędzać wielu miesięcy, a najczęściej lat w sądach i w postępowaniach administracyjnych, aby uregulować wszystkie kwestie, o których wspomniałem. Jeżeli macie Państwo jakiekolwiek wyzwania prawne, o których wspomniałem lub takie, o których nie wspomniałem, zachęcam do kontaktu z nami. Najszybsza będzie droga poprzez wypełnienie formularza kontaktowego na stronie lub kontakt telefoniczny oraz mailowy, jak Państwu wygodnie. Dysponujemy działem prawnym, który ma bardzo bogate doświadczenie w rozwiązywaniu wszelkiego typu problemów i wyzwań natury technicznej, formalnej czy prawnej, w związku z czym na pewno będziemy w stanie Państwu pomóc w większości Państwa problemów.